Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i jak widzicie, dzisiaj będzie to dalej YouTubers Life OMG, tak jest, tak jest. I mamy problem, widzowie, ponieważ iż nie wiem, jak mam zrobić to. Wiecie, to jest jak na moje bardzo, bardzo problematyczne, ponieważ iż nie wiem totalnie. A, to ma takie niskie już ten, o kuźwa. A mnie zhejtują za to, że to nagram bez kitu. No ale mam nadzieję, że mi zapłaci za to, prawda? No i jest po prostu problem, bo nie wiem, jak mam zrobić te wydarzenia w sieci. O, mogę naprawić teraz komputer. Ha, ciekawe w dupę, ciekawe. A wcześniej musiałem za niego bulić, prawda? Więc coś tutaj się nie zgadza jak na moje, no nie? Chwila, a ja mam w firmie, ale tu nie ma, widzicie? Co ja mam tu zrobić? No i tu są te jakieś filmy. HAL, poziom pierwszy. Ja mam w Honey poziom trzeci. A nie przywróciłem Microsoft, tymczasem ja. <laughs> Tymczasem ja, bez kitu. Czyli dla Honey na przykład i dla HAL mogę robić z tego, co widzę. Ale kogo odrzuć ich zlecenia? Aha, że ich nie mogę robić, nie uczestniczyć w wydarzeniach. A, okej. Czyli na przykład HAL jest taki neutralny, jak widzę, no nie? Większość tutaj z Microsoftem nie chce ten. Widzę współprac, rozumiem. O, widzicie? No, bez kitu, czyli z Microsoftem jest najgorzej współpracować jak na moje, bo większość firm nie lubi. Ale na przykład takie Honey czy HAL mają wypieprzone, ale z Microsoftem zbytnio nie chcą, więc XD. A jak ja mam zrobić te wydarzenia? Karta VIP. Karta VIP, no ale jak mam to zrobić w dupę niby? Nie wiem. Mam problem z tym, serio. A ja mam już tyle subskrypcji? Kuźwa, jak to leci. Zaraz milion w dupę. Ale milion subskrypcji. Popieprzone. Też bym tak chciała. Też bym tak, widzowie, chciała na kanale. Milion subskrypcji. Bez kitu, przecież to by było genialne. Milion subskrypcji. Budzisz się pewnego dnia, patrzysz na kanał, tam jeb, milion subskrypcji. No. Przecież to by było takie piękne. Przecież Majka jakby zobaczyła milion subskrypcji na naszym kanale, to by się w dupę chyba zesrała ze szczęścia. Tak samo jak i ja oczywiście. O, teraz staram się już mówić w liczbie mnogiej o tym kanale, no bo jednak jest jak jest. Czy ja się z tego cieszę, żeby nie było, widzowie, spokojnie. Ja się w dupę cieszę, że ten kanał zaczął się rozwijać i współpracuje z kimkolwiek, prawda, więc wiecie, to mi się podoba. I to był mój pomysł, także no.
Spokojnie. Nadam to. Czy mój? W sensie Majka się zgodziła i niezbyt, znaczy na początku, nie wiem, czy chciała, czy nie. Czy gdyby nie chciała, to by tego nie było, ale nie wiem w sensie jaka jej była pierwsza reakcja, wiecie o co chodzi, no nie? Czy rzeczywiście chciała, czy miała takie, może jednak nie chce mieć kanału z kimś i tak dalej, jakby nie wiem. Wiem, że ma swój kanał, ale ona nic tam nie wrzuca, także no. Pierwszy odcinek jaki będzie, no to będzie na naszym kanale, także no. <laughs> Jak go wstawię oczywiście. Ale polecam wam śledzić nasz kanał, przepraszam bardzo. No, śledźcie nasz kanał i wtedy się dowiecie, kiedy wleci odcinek z Majką. Spokojnie, będzie. Z Majką slash <laughs> miodową bułką, jak kto woli. Żeby się nikt nie uraził. Tak, to ta sama osoba, dokładnie tak. Dokładnie tak, to ta sama osoba, niemożliwe. I tak, i jeszcze w planach jest zmienienie oczywiście awataru, znaczy awatar, no, na nowy, bo ten, znaczy nowy, będzie ten sam, ale po prostu będzie nawiązywał do właśnie nazwy drugiej naszego, w sensie nazwy Majki, no nie, bo moja nazwa została, jest niezmieniona, no nie, i po prostu teraz chcę, żeby na tym awatarze też było coś związane z Majką, tak, w sensie wiecie, a bardziej z bułką z miodem, czy tam miodową, no sorry, miodową bułką, no, wiecie o co chodzi. No, żeby po prostu miodowa bułka też była. O, ja gdzieś idę w dupę. A, ciekawe. No i będzie po prostu tak, że... Mogę wam w sumie co zdradzić, nie wiem czy się uda, ale myślę, że tak. I chodzi mi po prostu o to... Mogę wam to zdradzić, myślę, nikt się raczej nie obrazi o to, że zdradzę ten malutki szczególik, prawda? No, chodzi mi po prostu o to, że będzie mój awatar tak jak jest dalej, bez zmian, prawda? Ale. To nie wszystko. Na moim awatarze po prostu będzie dodatkowo, moja postać będzie trzymała bułkę z miodem. Tak, dokładnie. Taki tak zwany easter egg. Czy spoko? O, według mnie bardzo. Myślę, że każdy by tak chciał. No, myślę, że każdy by tak chciał i każdy by tak mógł w sumie. No nie? Myślę, że to jest mega, mega spoko, jeśli chodzi o jakieś nawiązanie. No, w wyniku na tej grze dobrego nie zrobię, to fakt. No super, nowe ciuszki. Ale Artur, pomożesz mi w nagraniu filmu, no ale ja mam teraz jakieś w dupę wydarzenie. No ale, aha, dostanę tyle pieniędzy, no to idę w dupę. Dlatego czekałem, ale ludzie mówili, że można cytować. Żegnam, co? Przecież w dupę. Aha, nie zdążyłam chyba tego wstawić, no trudno, to się pieprz. Szmato. O co ty robisz w dupę? A ja idę na jakąś imprezę, co? Rozmawiaj, co jest? Do kina. Nie, idę sam do kina, spieprzaj w dupę. Nie idę sam do żadnego kina. Ogarnij się, w ogóle gdzie ja idę w dupę? Na jaki event ja idę w dupę? Na jaki ja w dupę idę event?
A, ten event! Jacht, okej. Okej. Cześć, kochanie. A więc tak to sobie... A więc tak to wygląda. Impreza na jachcie kolejna. No ta, bez kitu. Bez kitu. Ile zaprosiłeś tutaj osób? Czy to jest Bloody? Czy to jest YouTube'owy Bladeusz? Niemożliwe. Zaprosiłaś Bladiego, kochanie? No way. Zaprosiłaś Bladiego na jacht. No i to mi się podoba. Idę gadać z Bladim. Siema, Bloody. Jaki w dupę Keon, to jest Bladeusz. Wy nie poznajecie w dupę? No ja wiem, że wy nie moglibyście tak zrobić, ale to jest Bloody, to jest Bloody. Dobra, kochanie. Sorry, idę gadać z Bladeuszem, nie mam czasu. Siema, Bloody, co tam u ciebie? Rozmawiajmy o sławie, tak. No i się rozjuszyłem. Tak, słynny tekst Bladeusza. O. Jak, że jesteś popularny? Aha. No i Bloody mnie wyjaśnił. Bloody mnie zwyzywał. Bloody, dlaczego mnie wyzywasz? Bloody, przestań. Nie wyzywaj mnie, błagam, nie wyzywaj mnie. Jaki ty masz profil? Przecież... Jaki moda? Ty masz... Ty robisz gaming, jaki moda? W dupę oszukali mnie. Bloody zaczął tworzyć modę. Jak to nie jesteś youtuberem? Jesteś w dupę, co ty do mnie pieprzysz? Jak to nie grasz w gry? O to o modzie, no to dobrze, o, no uwielbiasz każdy styl mody, dobrze, no to ty jesteś jakiś takim modnym Bladeuszem, ty jesteś inną odsłoną Bladiego, rozumiem. Modniś Bladeusz, tak jest. Ludzie są zabawni? No ty, Blady, też jesteś bardzo zabawny. Może o pieniądzach chcesz pogadać? A co sądzisz o mojej stylówce? Fajna? Fajna? I jak oceniasz, Blady, moją stylówkę? Pieniądze szczęścia nie dają? A ty Blady lubi pieniążki. Na, na, na. Lubi pieniążki, ja rozumiem, rozumiem, Blady. Jasne, rozumiem. Jak tam? Kiedy Amogus Abim? Przyznaj się. Kiedy będzie Amogus Abim? Nigdy? A, no to idę. To nara. To cześć, Blady. Na razie. Nagrajmy kiedyś Amonga, błagam. Aha. No i idę spać w dupę. Dobranoc. <laughs> Dobranoc, idziemy spać. No i chyba Blady mnie aż tak nie polubił. No niestety. Chyba nie będzie. Nie będzie Among Usa z Bladim, no niestety. Nie będzie. Sad. Muszę ten komputer naprawić, bo mnie kurwica weźmie zaraz z tym komputerem. Jakiś obrzygany komputer. Zrób selfie. Oni nie lubią selfie w dupę. Oni nie chcą selfie. Ona zrobi selfie z Bladim, bez kitu. To by było milion lajków, bez kitu. Nie pomyślałem o tym. O. Przecież to by było milion lajków, selfie z Bladeuszem, bez kitu. Kto by tego nie chciał? No, no, no.
Uszkodzony komputer. No ja widzę, że mam uszkodzony komputer. No i co ja ci mam poradzić z tym faktem, typeczku, że uszkodzony komputer. No zaraz go naprawię, no i nie będzie uszkodzony. Proste. Idę go naprawiać i sobie kupimy nowe giereczki. Zrób zakupy. Tak, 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 tak. Ale dalej nie wiem, jak mam iść na te wydarzenia. Łe, no to się w dupę nie dowiem, jak mam to zrobić. Myślałem, że znajdę gdzieś na YouTubie, jak ktoś to zrobił, czy coś, ale nie. Nie mogłem tego na YouTubie znaleźć, żeby ktoś wykonywał te pieprzone wydarzenia z sieci. A ja i w dupę jest tak gówniany, że napisał mi, że mam, nie wiem, w dupę gadać z tymi ludźmi i jakby wtedy niby zaproszą mnie sami na taką imprezkę. Jakby, co? To tak działa? Być może, nie wiem. Być może to tak działa. No i co to są za gierki? Już mamy styczeń? O kuźwa, jak to zleciało, widzowie. Niesamowite. 2 styczeń, no to w sumie nie taka stara gra. Tania, to jeszcze na tym zarobimy w dupę, zarobimy na tej giereczce. No, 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 no. A kupmy tak z dwie albo trzy, może nie wiem, czy trzy jest sens. Może dwie i wydujmy z niej ile się da. I jeszcze popiszmy z tym frajerkiem, to może mnie w dupę zaproszą gdzieś, bez kitu. No, a ty idź do roboty w dupę, szmatławcu. Co ty robisz w dupę? O, co to? Przyszło mi coś. A, gierki, no tak, XD. Nagraj film, no jak przyszła gierka, to nagrywaj film z niej, bez kitu. No to już spadła popularność, no trudno, ale masz, co nagraj jakieś samochodziki w dupę, nagrywaj. No. Masz, wypieprzaj, nagrywaj to. <laughs> O, i on jest teraz moim znajomym, ta? Ten typeczek, no dobra. Idź na wydarzenia, no ale w dupę nikt nie zaprosił na jakieś VIP-owskie wydarzenia w dupę. I co ja mam z tym faktem zrobić? Nie mam pojęcia w dupę, nie mam pojęcia, no nie wiem, nie wiem. A, bo ten mi konsolę zajmował, nie mogę, aha. A mogę jeszcze... Czekajcie, no bo... Jak ja to mam zrobić? Mogę sobie gadać z jakimiś sławniejszymi i co? Dawaj, no to czatujmy. Nie chcę nikogo widzieć, daj mi spokój. No to spierdalaj, szmato. O, bez kitu, nie chcę nikogo widzieć w dupę. A, jest w 50. miejscu. Nieźle. A ja na którym teraz jestem? W dupę, patrzcie, jak mnie przegonili! Ale spadek w dupę. Gdzie ja jestem? 23? Co ty do mnie pieprzysz? Czyli tylko ten pierwszy chce ze mną gadać. A ty chcesz? Nie chcę nikogo widzieć, daj mi spokój. Aha, no to w dupę. Dopieprzona firma. To z kim ja mam w dupę gadać? Z kimś...
Może ty chcesz pogadać, co? Nie chcę nikogo to spieprzajcie wszyscy w dupę. Nie chcę nikogo widzieć, daj mi spokój, no to w dupę wypieprzę, no to mnie wypieprzą mnie z tej w dupę sieci pajęczej i tyle, no w dupę, no co ja mam powiedzieć więcej, no. Wypieprzą mnie, bo w dupę nie mogę zrobić, nie mogę w dupę iść na żadne wydarzenia, bo ja nie wiem, jak to się robi w dupę, no. Bo teraz tam jakieś w dupę prestiżowe wydarzenia w dupę, ja takich nie mam w dupę, no. Jak ja mam to zrobić? W dupę zaproszą mnie na jakiś event czy coś, jakby nie wiem. Nie wiem w dupę, co ja mam zrobić, no nie wiem. Nie wiem. Dam to. W dupę jakiś event. Nie wytrzymam. Wprowadzenie do gry. No to oczywiście, że to chcę, no proste, jedny. Give me that. Dostajesz łomot. No to mordercze spojrzenie, no pff. No proste, no dostaję łomot. A ja może nie lubię łomotu, ja nie chcę może, będą główne, no to krzyk zwycięstwa w dupę, tak. Dajmy to. Świetnie. Świetnie pasuje, prawda? Odkryjesz osiągnięcie. Może porada, bo nic mi to nie pasuje, dosłownie nic. Ekran wczytywania, no to co by tu dać? Komentarz filozoficzny, może zabawny komentarz po prostu? Gra się zawiesza. No to podrzuć mikrofonu, bo dostaniemy mega na plus. Czemu by nie? Podsumowanie gry. O, ale dużo zarabiam, bez kitu. MVP może? Czy to mam na 12? To nie, to pro gracz, dobra, no to pro gracz, okej. Niechaj będzie pro gracz. Znajdujesz ukryty przedmiot, no to co ja mam zrobić? Luźna krytyka chyba, chociaż aż tak nie, gniewna krytyka. O, gniewna, bez kitu. Bo tego już nie potrzebuję, potrzebuję tylko to i to. To będzie chyba ciężkie. Zwrot akcji, plus 4, no to pomachajmy. Bez kitu. Pomachajmy na koniec, pa pa! <laughs> Koniec odcinka, no wy zostańcie, to nie do was widzowie, to do tamtych widzów. Z gierki oczywiście, no wy jeszcze zostańcie. Nagrałeś ten odcinek, pokaż to mnie to. No i teraz zrobisz, patrz jaki wynik, ładnie, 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 no i to ja rozumiem. 1000 ile zrobiłeś, no i pięknie w dupę, pięknie, no i to ja rozumiem, człowieku. Czemu nie mogę ten? Aha, bo się wstawia. 17, to nie najgorzej. A już, kochanie, wydajesz moje pieniądze, ale spoko, mam 17 tysięcy, kochanie, kupuj sobie teraz rzeczy, pff. Teraz to ja w dupę zaraz będę spać na pieniądzach, także spokojnie, kochanie. Wydawaj sobie, a to ja idę spać. Pieprzę to. O, kontynuuj kurs? Jaki mam kurs? Ja mam jakiś kurs niezrobiony, widzowie. Ja PD, ja mam jakiś kurs nieporobiony, no ta, bez kitu. Świetnie, świetnie w dupę, co nie? No, no, no. No idź na wydarzenia, no bo cię wyrzucą z sieci, no.
Wyrzucę mnie z sieci, widzowie, tyle z tego będzie. Pff. Bo nie wiem, jak się chodzi na te wydarzenia pieprzone, no. Popieprzy mnie w dupę, popieprzy mnie. Kochanie, co ty chcesz? Nie teraz, teraz jem. Kochanie, teraz jem. Co ty chcesz ode mnie? Nie mam czasu, bo jem, nie widzisz, kochanie? Jem i to tyle. Idę teraz montować filmik. Zaraz coś nagramy, jak chcesz, kochanie. Nagramy coś spokojnie. No i nasza postać idzie tutaj. No, kochanie, nie ma przeglądania Facebooka, wypieprzaj. <laughs> Co, grasz w Movie Star Planet? To już jest niepopularne, wypieprzaj. Zagraj coś nowego, kochanie, a nie jakiś Movie Star Planet. Szybko kończymy. Szybko domontujemy, bo muszę iść na obiad, widzowie. Muszę iść zjeść obiad, no bez kitu. Niestety bądź stety, tak to wygląda. Nie no. Tego w dupę nie chcę, ale nie mam tak jak tego zrobić. Ja mam w sam dół muszę iść, bez kitu, no lipa jakaś, kurde, no. W sam... Czekajcie, w sam dół pójdę tak. Pójdę tak i mam na samą górę ten? Mam, okej, aha, i dwa w dół, no i świetnie. No i tak to właśnie wygląda, świetnie. Tylko mam 20 w ten. Troszeczkę mi jest niepotrzebne tyle tych zielonych rzeczy, ale no dobra. Chyba że... Nie no, bo tu montaż, ale co tak słabo ten montaż poszedł? Pff. Wszystko jest niby tutaj dobrze poukładane i ja mam 39 w montażu? Aha, no to świetnie w dupę. Montaż kuleje jak na moje, nie wiem co z tym faktem mam zrobić, no nie? Solo, ta, w sklepie mieli super ciuchy, tak, bez kitu, bez kitu. Ale ja mam, no to są misje, no ale... Jak ja mam to zrobić? Jak ja mam zrobić te wydarzenia? Karta VIP. Ale co ja mam zrobić? O! Czy to jesteś, kochanie, ty? Bez kitu. Ona jest wyżej ode mnie ona jest w tej samej sieci co ja? Nieźle. Ale jak ja mam zrobić, żeby iść na te wydarzenia VIP-owskie jakieś? Powiadomienia. No nie mam tu w powiadomieniach. Przyjaciele to nie. Piper, kalendarz. Ale nie mam w dupę jakichś eventów, to co ja mam w dupę zrobić? Wstawiamy zdjęcie, pieprzy mnie to. Patrz, jakie piękne zdjęcie w dupę. Udostępniam. O, patrzcie jak leci, no. No, no, patrzcie ile lajków za zdjęcie w mojej brzydkiej mordy, no i nice. O. Oj, co jest? Już opublikowałem sporo selfie. Duża pożerka, haha. Widziałem...
Widziałem, że żeby osiągnąć sukces i trafić na sam szczyt, muszę dołączyć do największej sieci Videbans. Ich pierwszym warunkiem jest posiadanie 5000 widzów, więc do pracy, ale już mam. W końcu jestem w najlepszej sieci. Teraz muszę zostać najlepszym youtuberem na świecie. Ze wsparciem sieci i moich współpracowników musi mi się to udać, ale żeby do tego dokonać, muszę zatrudnić więcej osób. Aha, okej. Rozumiem. Jasne, dobra, więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.